Kurwa szósta dwudziesta, czwarta szósta dwudziesta, piąta szósta dwudziesta, dzisiaj szósta kurwa siedemnasta.
Ale z wodociągów czy nie?
Nie. Ale pierdolę, trzy, trzy dni.
Jeszcze!
Trzy
Graj tył, od razu!
To ma być faul, bo kurwa po nogach.
Zostaw Seba, Seba, tu masz ziomka z prawej!
Do końca, weź tego!
Jeszcze graj!
Nie daj!
Nie.
Uwaga jest!
Dawaj!
Gasuj, gasuj!
Dawaj tu!
Patrzcie od razu!
Ej! Ej, dwóch! Patrz, siedemnaście, ej! Przesuń teraz!
Gazujcie!
Widzisz? Tak się mówi, z niczego prawie i... Już uderzaj. O to chodzi.
A jakiego mają e, w tej pierwszej?
Nie wiem, on gra w pierwszej.
No właśnie, on grał z nimi, nie? Cały czas.
Tam to gramy.
Brawo!
Ja myślałem, że Aras jest bliżej, sorry Aras, puściłem tam. Dawaj, jedziesz, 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 dawaj!
Ja się dają już tam, nie?
Jo. By tu wstawił, kurde, cztery na prostej, cztery po drugiej stronie, ze dwie, ze dwie za bramką, chcieli coś tam pewnie sobie strzelić.
No. Ja się grał?
Tutaj też go wpisał.
Wojtek! Chodź, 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 chodź!
Kto podawał?
Jedni drudzy, kurwa, powiem, że się dzieje dużo.
pięć minut. O kurwa.
cztery jeden. Dobra.